Zaletą tego programu właśnie jest to, że warunki są ograniczone do minimum. Będziemy udziałowcem funduszu poręczeniowego, który będzie za przedsiębiorców poręczał taką pożyczkę. W związku z tym dostępność do tego kapitału będzie dużo łatwiejsza niż w przypadku komercyjnych przedsiębiorstw finansowych. Przedsiębiorcy będą mogli się starać o pożyczkę w wysokości do 100 tysięcy złotych, rozłożoną nawet na 20 lat w swojej spłacie. To, czy Brzeg wejdzie jako miasto do tego programu, zależy tylko i wyłącznie od woli decydentów.
A jeżeli chodzi o recepty plastyki, czy tam kozmetyczne, nie podpisywałem takich deklaracji. Czy ja mogę w tym momencie starać się od Państwa o pieniążki na powrót na przykład?
Po pierwsze, burmistrz podpisze list intencyjny, który następnie uzyska akceptację Rady Miejskiej. Czyli to jest tylko i wyłącznie w kompetencji władz lokalnych. Pierwsze możliwe środki, gdyby udało się wejść do tego programu, możliwe będą jesienią tego roku.
Też na logikę mówię o
Miasto będzie udziałowcem, tak jak powiedziałem, funduszu poręczeniowego i tam będziemy musieli wnieść udział w wysokości 50 tysięcy złotych oraz 4 tysiące na utworzenie spółki, która będzie lokalnym funduszem poręczeniowym.